Ostatni raz, Pam Bondi robi ważne ogłoszenie o Epstein. W Waszyngtonie debata na temat pełnej publikacji archiwów Jeffrey'a Epsteina ponownie zaostrza klimat polityczny. Departament Sprawiedliwości twierdzi, że przedłożył Kongresowi ponad 30 tysięcy dokumentów i obiecuje działać z maksymalną przejrzystością, przestrzegając jednocześnie wymogów prawnych i chroniąc tożsamość ofiar. Problem pojawia się, gdy prokuratura jest proszona o efekty, jakie może mieć do dyspozycji nowe dochodzenie. Badania te, zainicjowane jednostronnie przez Biały Dom i skupione na postaciach demokratycznych, mogłyby stać się doskonałym argumentem, aby opóźnić lub ograniczyć rozpowszechnianie zaległych dokumentów. Ustawa, która wymagała tej publikacji, została przyjęta z ogromnym poparciem, 427 głosów za i tylko jeden przeciw w Izbie, jak również jednomyślnej zgody Senatu. Donald Trump już publicznie oświadczył, że podpisze ten środek, nieuchronny gest pod naciskiem politycznym, ale teraz potrzebuje alternatywnego sposobu na złagodzenie jego skutków. Te drzwi ucieczki wydają się być jego prokuratorem generalnym, który konsultował się co do tego, czy nowe postępowanie karne uniemożliwiłoby jego zwolnienie z pozostałych postępowań, po prostu powtórzył swoją zgodność z prawem, nie wykluczając możliwości odwoływania się do zasady, która uniemożliwia mu rozpowszechnianie informacji dotyczących toczących się dochodzeń. Nie wyjaśniła jednak, czy te same badania, stworzone na prośbę prezydenta, zostaną wykorzystane jako uzasadnienie do zachowania kluczowych materiałów. Na pytanie o konkretne powody otwarcia sprawy, które zostały uznane za zbędne miesiące wcześniej, odpowiedziała jedynie, że nowe informacje zostały osiągnięte. Nie wyjaśnił swojego pochodzenia ani zawartości. Zbieg okoliczności z publikacją własnych Trumpa w sieciach społecznościowych jest przynajmniej uderzający. W tej wiadomości prezydent oskarżył kilku demokratów o powiązanie z Epsteinem i ogłosił, że wezwie Departament Sprawiedliwości i FBI do zbadania tych domniemanych powiązań. Kilka godzin później prokurator odpowiedział z podziękowaniami i ogłosił, że prokuratura South District będzie prowadzić sprawę. Sekwencja czasowa rodzi pytania. Prezydent rozpowszechnił listę nazwisk, a prokuratura wszczęła to śledztwo zaraz potem. Niemniej jednak obaj nalegali, że są to niezależne wydarzenia. Tymczasem niektóre z przywódców republikanów zaczynają obecnie dostosowywać się do tej strategii i postrzegają ją jako okazję do zarządzania ogromnymi kosztami politycznymi, które stałyby w obliczu sprzeciwu wobec całkowitego ujawnienia archiwów. Po przyjęciu ustawy Epstein Files Transparency Act z przytłaczającym zatrzymaniem w obu izbach Kongresu, pytania o to, jak szybko Departament Sprawiedliwości, DOJ, mógł oddać pozostałe archiwa, zostały podniesione.
Chociaż ustawa ma na celu zapewnienie maksymalnej przejrzystości dokumentów związanych z Epstein, niektórzy demokratyczni prawodawcy wyrazili obawy, że prokuratura może wykorzystać jako argument istnienie obecnie prowadzonych dochodzeń w celu opóźnienia publikacji, co mogłoby rzucić światło na ducha mandatu legislacyjnego. Na pytanie, czy rzecznik Departamentu Sprawiedliwości uznał, że zachowanie dokumentów pomimo wyraźnego mandatu Kongresu byłoby błędem, odpowiedział, że jest przekonany, że Departament Sprawiedliwości podejmie odpowiedzialne decyzje i będzie starał się chronić ofiary i starannie ocenić zawartość materiałów uzyskanych w trakcie postępowania sądowego. Jednocześnie podkreśliła, że zamiar Kongresu był jasny – upublicznić dokument, zapewniając społeczeństwu dostęp do informacji, które do tej pory były częściowo ukryte. Niedawne głosowanie w Izbie Reprezentantów i Senacie, naznaczone niemal jednomyślnym konsensusem, potwierdziło dwupartyjną presję na przejrzystość, wzmacniając pogląd, że prawo odzwierciedla wyraźne zapotrzebowanie obywateli na odpowiedzialność. Niemniej jednak, ścieżka ostatnich kilku miesięcy tworzy pewien sceptycyzm. Niektórzy obserwatorzy pamiętają, że prokuratura pierwotnie obiecała uwolnić archiwa, a następnie zmienić ich postawę, co napędza poczucie braku spójności w prowadzeniu sprawy. Do tego dodano opóźnienia w głosowaniu nad dostępem do dokumentów w wyniku wewnętrznych decyzji politycznych w Izbie oraz incydentów, w których prezydent działał bezpośrednio na temat kluczowych prawodawców, ukazując złożoność omawianych interesów i potencjalne konflikty między gałęziami władzy, agendami politycznymi. Emerytura Departamentu Sprawiedliwości w celu opublikowania pełnych informacji, w połączeniu z działaniami, które zostały przekazane tylko materiały publiczne do niektórych grup, nawet doprowadziły republikański kongres kontrolowany sprzeciwu do zatwierdzenia określonej ustawy, która wymaga pełnego ujawnienia. Na tym etapie przekonanie, że system sądowy działa prawidłowo, jest poważnie kwestionowane, a nacisk na prokuratora i na wykonywanie mandatu legislacyjnego pozostaje silny. Oczekuje się, że w odniesieniu do prawa i kontroli publicznej departament nie tylko opublikuje dokumenty, ale również ustanowi precedens w odniesieniu do tego, w jaki sposób rozpatrywane są sprawy o dużym znaczeniu dla kraju, równoważąc przejrzystość z ochroną praw prawnych i integralnością przyszłych dochodzeń. Główną kwestią pozostaje zaufanie w Departamencie Sprawiedliwości do bezstronnego postępowania. Dotychczasowe osiągnięcia instytucji nie były wiarygodne wśród prawodawców, ekspertów prawnych i ogółu społeczeństwa. Dominantą jest fakt, że wiele ostatnich decyzji wydaje się być bardziej odpowiedzią na presję polityczną niż prawdziwym zobowiązaniem do przejrzystości lub ochrony ofiar. Nasuwa się pytanie o to, jak ważne informacje mogą być traktowane bez uprzedzeń lub zewnętrznych ingerencji.
Po serii publicznych interakcji między prezydentem a prokuratorem, wielu analityków rozwinęło to, co się obecnie dzieje. Administracja mogłaby wykorzystać toczącą się argumentację badawczą jako pretekst do bezterminowego opóźnienia wydania archiwów Epsteina. Strategia polegałaby, jak niektórzy eksperci wskazują, na przechowywanie dokumentów przeglądowych związanych z wysokimi liczbami politycznymi, zwłaszcza ze strony Partii Demokratycznej, co uzasadniałoby brak publicznego dostępu do informacji, a jednocześnie monitorowanie wycieków informacji i ograniczeń. Chociaż republikańscy prawodawcy publicznie stwierdzili, że popierają maksymalną przejrzystość, praktyka pokazuje powtarzający się wzór odroczenia i postępowania z informacjami. Niektórzy obserwatorzy opisują ten wzór jako systematyczny sposób mylenia opinii publicznej, celowo ograniczając rozpowszechnianie krytycznych danych. Niemniej jednak strategia ta stoi przed znaczącym wyzwaniem. Wsparcie legislacyjne dla prawa dotyczącego przejrzystości jest obecnie zbyt silne, aby można było ją zignorować bez powodowania znaczących konsekwencji politycznych, zarówno na szczeblu publicznym, jak i w ramach własnych izb Kongresu. Ciśnienie w podawaniu jest stałe i wieloaspektowe. Pytania dotyczące archiwów Epsteina pojawiają się na każdym etapie, jaki można sobie wyobrazić, w Białym Domu, podczas dwustronnych spotkań z obcymi przywódcami oraz podczas krajowych konferencji prasowych. Ratyfikacja publikacji może być kusząca, jeśli dokumenty zawierają wrażliwe informacje politycznie, ale zależą od wymówek uzasadniających zatrzymanie, co prawdopodobnie spowoduje intensywne dwupartyjne odrzucenie, podważając wizerunek bezstronności, który instytucja musi zachować. W tym kontekście niezależne środki stoją również w obliczu ważnych wyzwań związanych z widocznością i dystrybucją. Zdolność zarządzania do wpływania na platformy sieci społecznościowych wprowadza dodatkowe ryzyko, potencjalną cenzurę krytycznych głosów lub ograniczenie rozpowszechniania kluczowych informacji. Dlatego też inicjatywy, takie jak ich własne biuletyny, platformy dystrybucji bezpośredniej i alternatywne środki, stają się niezbędnymi narzędziami gwarantującymi, że informacje docierają do społeczeństwa bez pośredników, którzy mogą być poddawani presji politycznej lub handlowej, zapewniając tym samym bardziej bezpośredni i wiarygodny przepływ informacji dotyczących sprawy. Połączenie presji legislacyjnej, kontroli publicznej i oporu instytucjonalnego tworzy napięty i złożony etap, w którym odpowiedzialność i przejrzystość są stale narażone na interesy polityczne i strategiczne wysokiego szczebla. Społeczna uwaga na te kwestie nie tylko odzwierciedla wagę sprawy Epsteina, ale także bardziej wszechstronną debatę na temat integralności systemu sądownictwa i zdolności instytucji do działania niezależnie od władzy politycznej.